Cześć, jesteśmy na targach I F A w Berlinie. Zapraszamy do środka. Witamy na stoisku Asus. I to wszystko.
Targi I F A są tak wielkie, że zmieścił się na nich nawet Batmobil. Proszę bardzo. Dali, dali radę. O tyle fajne jest stoisko firmy R H A, że tu są wystawione bardzo fajne słuchawki bezprzewodowe, całkowicie bezprzewodowe, a miła pani dała nam takie same na testy. O!
Cztery.
Dobra, mamy y, przed sobą stoisko X P G, na którym możemy sobie skustomizować, właściwie zrobić myszkę pod własne preferencje. Najpierw skanujemy rękę. O, tu jest moja ręka, ładnie zeskanowana. Teraz sobie wybieramy yes, next. Teraz wybieramy sposób, the first one, yeah. I tu mamy własną myszkę, która będzie pasowała najlepiej pod moją własną rękę, pod mój profil, pod moją długość palców i tak dalej. Znalazłem smartfon, który pasuje do pomarańczowego, benchmarkowego koloru. Jest to Hammer Explorer, który ma, uwaga, ma wskaźnik laserowy. Możecie zobaczyć, o tutaj, patrz. Wskaźnik laserowy i jeszcze w wersji Pro będzie miał, e, będzie miał czujnik jakości powietrza, co może być ważne. Wy, jeśli jesteście jakimiś specami, którzy chodzą po, nie wiem, e, kopalniach albo gdzieś. Dobra, i teraz tak, mamy tutaj Androida dziewięć, z tego co słyszałem. Jest Android dziewięć? Jest. Jest Android dziewięć. No i Oczywiście wodoszczelna obudowa I P sześćdziesiąt dziewięć, pięć tysięcy miliamperogodzin i N F C. No i tam fajne bajery w sty-, w stylu aparatu czterdzieści osiem megapikseli, ale akurat powiedzmy nie jest to najważniejsza rzecz tego typu, a ten ma trzynaście megapikseli, przepraszam, wersja Pro będzie miała czterdzieści osiem megapikseli. Jeśli chodzi o te, tego typu smartfony, to nie jest najważniejsza funkcja, ważne, że jest wytrzymały, wodoszczelny w stu procentach praktycznie i ma N F C, no i działa powiedzmy w miarę sprawnie. Mamy przed sobą fajne smartwatche, nowe smartwatche firmy Fossil, produkowane przez firmę Fossil, ale tak naprawdę każdy z nich jest innej marki. Mamy tutaj na przykład Armaniego, mamy Pumę, mamy jeszcze inne marki, na przykład Diesla. I teraz tak, każdy z tych smartwatchy jest oczywiście przeznaczony do sportu, każdy z nich jest, ma taki, taki, takie zacięcie sportowe, natomiast każdy ma inną stylistykę i powiedzmy zegarki smartwatche Armaniego są bardziej eleganckie i oczywiście trochę więcej kosztują, ale wszystkie przeznaczone są na przykład do pływania, do biegania, monitorują aktywności sportowe, wyświetlają powiadomienia, mogą mierzyć puls i oczywiście mają na przykład takie funkcje jak asystenta Google, Google Pay i, i kilka innych, o których za-, zaraz Wam opowiem i, i pokażę. Dobra, tak wygląda interfejs tych zegarków. Od góry oczywiście mamy e, główne menu takich powiedzmy ustawień podręcznych. Cały system to jest Wear O S od Google'a, Android oczywiście, na bazie Androida. Także standardowy, czysty system, bardzo prosty w obsłudze. Większość rzeczy, jakby wszystkie, wszystkie, większość podstawowych gestów wykonujemy dotykowo, ale mamy też tutaj w tych zegarkach koronkę, którą można obracać i scrollować interfejs. I to jest fajne, bo dotyczy to praktycznie wszystkich powiadomień. Można w ten sposób scrollować maile i jest to płynne. To nie jest tak, że następuje scrollowanie po jednej stronie naraz, tylko płynnie można sobie przewijać bardzo powoli. Fajnie to wygląda, fajnie to działa. I jeśli chodzi o podstawowe funkcje, to oczywiście mamy pomiar pulsu. Ten zegarek jest akurat nie do końca skonfigurowany, ale mamy pomiar pulsu, mamy asystenta Google, mamy oczywiście Google Pay, czyli możemy płacić zegarkiem. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe opcje, czyli typu agenda, kalendarz, alarm, czaty, Google Fit, Music, ale też może warto wspomnieć o tym, że na zegarku można zainstalować Spotify i na przykład biegać wyłącznie z samym zegarkiem. Muzyki będziemy wtedy słuchać przez słuchawki Bluetooth sparowane z zegarkiem. Telefon nie jest potrzebny.
A, co jest fajne, większość z tych zegarków, właściwie wszystkie te zegarki, z tego co słyszeliśmy, mają dostać aktualizację, która będzie oferowała pełną funkcjonalność rozmów telefonicznych przez zegarek, czyli generalnie mają wbudowane głośniki i mają wbudowane mikrofony i dzięki temu będziemy mogli po prostu rozmawiać przez nie głosowo i dotyczy to również użytkowników systemu iOS, czyli iPhone'ów. Jeśli chodzi o Androida, to to nie jest jakaś wielka nowość, ale jeśli chodzi o iOS-a, jest to jednak pewien progres. Wiecie co, jest fajna opcja na stoisku Kodaka. W ich najnowszym aparacie możemy sobie wydrukować w dużej, w dużym formacie zdjęcia i w dodatku można je animować. Zobaczcie to. Mamy zdjęcie. Nie rusza się, prawda? I teraz uwaga. Pokazujemy to zdjęcie w smartfonie. I co? I rusza się. Jak oni to zrobili? Magia. Nice. <laughs> Robimy selfika i zaraz go drukujemy. Print, saving, copies, ok, jedynka. I proszę bardzo, teraz będziemy mieć fajne zdjęcie.
Z tej strony. Idzie? Coś idzie. Czuję to. Oje. Oje.
Jeśli macie ochotę trochę się powyżywać, to możecie to zrobić w ten sposób. O kurde, ciężka artyleria. <laughs>
Is that better?
Yeah. Nowe modele od Nokii siedem dwa po lewej i sześć dwa po prawej. No, co tutaj mamy? Potrójne kamerki, dość ładne obudowy i oczywiście co? Czystego Androida. Oczywiście dziesiątka będzie, oczywiście, że będzie. No, jak, moi, jak, jak na pierwszy rzut oka całkiem spoko smartfony i moim zdaniem będzie no, dość spory sukces rynkowy.
Jeśli zbrzydły wam zwykłe okulary, to możecie kupić takie, które grają. Dzięki przewodnictwu kostnemu. Wymyślił je Huawei. No dobra, może nie wymyślił, ale zrobił je Huawei. I zobaczymy, czy się przyjmą na rynku. No, okej. Pozdrawiamy benchmark kropka p l. Halo, o, tu jestem. To jest najnowsza funkcja e, dzięki procesorowi Kirin dziewięćset dziewięćdziesiąt. Proszę bardzo, tam możecie mnie obejrzeć teraz na tle. Można tła zmieniać. Zmień pan tam tło. Zmień pan tło. Nie wiadomo, jak się zmienia tło, nie wiadomo, jak się zmienia tło. Dziękuję. Na stanowisku Xiaomi w zasadzie największą nowością jest e, Mi dziewięć T Pro, ale nie będziemy go dla Was tutaj pokazywać, bo mamy go w testach i będziemy go e, prezentować pełną recenzję już wkrótce. Xiaomi Amazfit G T S, nowy smartwatch, bardzo cienki, bardzo lekki, bardzo fajny. E, jeśli chodzi o funkcje, to przede wszystkim monitorowanie snu, puls, e, wyświetlanie powiadomień, wodoszczelność do pięciu atmosfer i śledzenie dwunastu różnych sportów. E, no, wygląda fajnie, myślę, że nie będzie za drogi. Jest okej. To jest fajne. L- Projektor o krótkim rzucie i z wbudowanym głośnikiem, subwooferem. Spoko. Nagłośnienie i e, oświetlenie do filmów. <laughs> Bardzo fajnie. Thank you very much.
Just put it down.
Huh? Yeah, okay. No dobra, to są trochę lepsze prędkości niż na cztery G, przyznaję. Aczkolwiek nie urywają zadka. No okej. Jeśli chcecie być mobilnymi fotografami, to taka aplikacja jak, uwaga, Cinema Pro wam w tym pomoże. Nie wiem, czy ktoś w dwa tysiące dziewiętnastym roku jeszcze słucha muzyki z Walkmanów w M P trzy, no ale jeśli ktoś taki się znajdzie, a pewnie ktoś taki się znajdzie, to może kupić sprzęt od Sony.
Nowe słuchawki od Sonego W F tysiąc X M trzy z aktywną redukcją szumów, malutkie, całkowicie bezprzewodowe i no cóż, zapewne będą robiły robotę jak wszystkie poprzednie. Zobaczymy. Kiedyś L G zrobiło tunel z paneli O L E D i wyglądał mega fajnie, ale kaskady też robią robotę. W zeszłym roku osiem K w telewizorach to było coś, to była nowość, a w tym roku nie, no jest okej, no po prostu ludzie koło tego przechodzą. L G G osiem X z dodatkową obudową, która dodaje drugi wyświetlacz. Jeśli wam za mało jeden, to na jednym możecie sobie na przykład oglądać film, a na drugim możecie pisać e-maila w tym samym czasie. Fajne.
Jak pani bardzo jest zmęczona?
Y, W, kate- y, w skali od jeden do stu, sto jeden. Ale to i dopiero początek naszego dzisiaj cudownego dnia, prawda? Bo będziemy w domu dopiero o dwudziestej trzeciej. A teraz bawimy się.
Jak grać to z klasą. Nie wiem, co to jest. Chyba metal, tak. Jakiś odlew aluminiowy wygląda, no powiedzmy, że zaje fajnie. Odprowadzenie ciepła musi, musi być całkiem spoko z tego. Erazer Z-Tower Extreme Gaming System. To się nazywa rozmiar monitora. Wow! Motorola One Zoom, czterdzieści osiem megapikseli, dwadzieścia pięć megapikseli, sześć przecinek cztery dziesiąte cala O L E D i czysty Android. Fajnie.
Motorola Moto Z cztery. E, selfiki dwadzieścia pięć megapikseli, z tyłu czterdzieści osiem megapikseli i czas pracy dwa dni. Jeśli lubicie błyskające światełka, wszystkie kolory, e, możliwe gamingu, proszę bardzo, stoisko Zalman na targach I F A dwa tysiące dziewiętnaście. Dobra, to były najfajniejsze ciekawostki z targów I F A dwa tysiące dziewiętnaście. Oczywiście targi są ogromne. Jeśli macie okazję, przyjeżdżajcie, obejrzyjcie je sami. E, tak naprawdę to, co pokazaliśmy, to jest fragment tego, co tutaj możecie zobaczyć. E, można się wykończyć, po prostu fizycznie, tu się można wykończyć. Tu jest kilkadziesiąt tysięcy kroków minimum. dwadzieścia kilometrów, liczcie, solidne buty. Jeszcze macie chwilę czasu. A tymczasem kończymy i do zobaczenia.